Pchać po torach taką zardzewiałą beczkę jak ty, Sławku.
Sławek był bardzo stary, ale też bardzo mądry i dobrze wiedział, co ma odpowiedzieć Szymkowi.
Och, to trudno, Szymku. I tak nie potrafisz popchnąć mnie dosyć szybko.
Wtedy Szymek się zdenerwował.
Udowodnię ci, że potrafię.
I Szymek ustawił się za Sławkiem.
Teraz będziesz prawdziwym herbatkowym ekspresem.
Szymek pchał Sławka szybciej niż Emilka. Pchał go także szybciej niż Tomek. Szymek pchał Sławka nawet szybciej, niż robił to Gabryś.
Szybciej! Szybciej!
Szymek pchał Sławka aż do samego zamku.
Dziękuję, Szymku!
Ale kiedy Szymek go puścił, Sławek zorientował się, że ma problem.
O nie! Ja jadę zbyt szybko!
Maszynista i palacz Sławka próbowali zahamować, ale było za późno. Sławek wpadł na zderzak na końcu toru.
O!
Beczki pełne truskawkowego, malinowego i brzoskwiniowego dżemu wyleciały w powietrze, a potem rozbiły się na ziemi.
O! O, o!
Na szczęście nikt nie ucierpiał, ale gruby zawiadowca był bardzo zły, tak samo jak książę.
Sławku, co też ci się stało?
Och, tak mi przykro. Szymek pchał mnie, żebym tu szybko dojechał.
Sławku, wybrałem cię, ponieważ jesteś użyteczny, a nie, że jesteś szybki.
Przepraszam. W takim razie chyba nie muszę się już więcej śpieszyć.
Nie, Sławku, nie musisz. Tylko co my teraz zrobimy z naszą popołudniową herbatką?
Chyba już wiem, ponieważ muszę pojechać po nowy dżem. Może wszyscy wsiądą do mojego wagonu i wypiją popołudniową herbatkę podczas zwiedzania?
Wszyscy uznali, że to wspaniały pomysł. Więc Sławek zabrał gości i ruszył wolno i dostojnie do portu. Tam odebrał dżem, a pasażerowie cieszyli się swoją popołudniową herbatką ze zwiedzaniem.
Wspaniała przejażdżka. Woo! Wolny pociąg jedzie tu! Oto ja, wasz herbatkowy ekspres!